Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj mam dla Was zapowiedzi wydawnicze na luty. Jeżeli chociaż przez chwilę wydawało Wam się, że w tym miesiącu nie będziemy mieć co czytać, to jestem tutaj dzisiaj po to, żeby rozwiać Wasze wątpliwości i przedstawić Wam 30 nowych tytułów. I to oczywiście nie są wszystkie nowe książki, które ukażą się w lutym, więc jeżeli słyszeliście o jakiejś, o której nie powiem, na coś czekacie, dajcie znać w komentarzu i napiszcie mi też koniecznie od razu, na jakie książki z tej mojej listy czekacie, co planujecie czytać, co dodajecie do swojego TBR-u. Pierwsza książka, która zwróciła moją uwagę, to nowa komedia kryminalna Olgi Rudnickiej z 7 lutego o tytule Wadliwy klient. Tutaj główną bohaterką serii jest detektywka, która tym razem dostaje, wydawałoby się, dość standardowe, oklepane zlecenie. Ma udawać najnowszą zdobycz swojego bogatego klienta, który rzekomo jest prześladowany przez jakąś byłą kochankę. No i Matylda wykonuje to swoje zadanie, natomiast w pewnym momencie dochodzi do wniosku, że ono jest zbyt nudne. Zaczynają nudzić, zaczynają nużyć, no i wtedy detektywka postanawia wykroczyć trochę poza ramy tego zlecenia i poszukać trupów w szafie. Okazuje się, że te trupy znajduje całkiem dosłownie. I to nie jeden, tylko dwa. Do tej pory nie miałam do czynienia z książkami tej autorki, natomiast często przewija mi się jej nazwisko, także jeżeli znacie, jeżeli czytaliście, możecie mi dać znać, czy warto się zainteresować i jeśli tak, to od której książki zacząć. Następna książka, która ukaże się 7 lutego, to Z tej strony Sam, czyli historia młodzieżowa o dziewczynie, która straciła chłopaka. Jej chłopak zmarł, no ale mają ze sobą nadal pewien kontakt telefoniczny. O tej książce i o moich wrażeniach z lektury już Wam opowiadałam, więc jeżeli jesteście ciekawi mojej recenzji, zajrzyjcie do opisu, podlinkuję Wam tamten odcinek. Podobnie jak odcinek, w którym mówiłam o kolejnej premierze, czyli o premierze z 8 lutego Book Lovers. To jest najnowsza książka Emily Henry, romans osadzony w świecie wydawniczym, taki mocno książkowy. I to jest jednocześnie książka, w której ja znalazłam bohaterkę, pod którą mogłabym się tak naprawdę podpisać. Pod wieloma jej refleksjami, przemyśleniami mogłabym po prostu podpisać się obiema rękami i dawno nie miałam takiego poczucia w czasie lektury, że czytam o kimś, kto właściwie myśli tak jak ja w pewnych względach. Także mi się ta książka ogromnie podobała. Również podlinkuję, tak jak mówiłam, recenzję Wam w opisie. Dawno nie byłam tak zachwycona żadną książką tej autorki. Kolejna premiera z lutego to The Roommate, Współlokatorzy, czyli historia Clary Wheaton, dziewczyny z dobrej rodziny, z dobrego domu, bardzo poukładanej, przewidywalnej, takiej z ambicjami, takiej generalnie porządnej i grzecznej dziewczynki, którą jej szkolna miłość zaprasza do przeprowadzki na drugi koniec kraju. Dziewczyna wtedy nie zdaje sobie sprawy z tego, że zamieszka z kimś innym, zamieszka z pewnym chłopakiem, który jest dość tajemniczy i taki dziwny, przystojny, pociągający i to ich mieszkanie wspólne mogłoby się dobrze układać, gdyby Klara nie postanowiła sprawdzić tego swojego współlokatora w internecie. No i okazało się, że to, kim jest właśnie ten chłopak i to, jaka historia się z nim wiąże, może doprowadzić do największego skandalu w historii jej rodziny. Jeżeli w lutym nie będziecie mieli ochoty sięgać po romanse, to swoją uwagę możecie skierować na kryminały i thrillery. 8 lutego ukaże się Dom po drugiej stronie jeziora, czyli nowa książka Riley'ego Sagera.
Historia owdowiałej aktorki, która po to, żeby uciec przed dziennikarzami i uspokoić trochę swoją sytuację życiową, przenosi się do domu rodzinnego nad jeziorem w stanie Vermont, licząc na to, że tam będzie miała to właśnie ten upragniony święty spokój. Jest uzbrojona w dużą ilość alkoholu i w lornetkę, którą wykorzystuje po to, żeby podglądać swoich sąsiadów. Pozornie życie tych sąsiadów wydaje się idealne. Kobieta jest eksmodelką, on jest jakimś docenianym innowatorem technologicznym, no ich życie pozornie wydaje się po prostu sielankowe i perfekcyjne. Natomiast to sielankowe życie jest chyba dość złudne, ponieważ kobieta pewnego dnia znika, no i ta owdowiała aktorka postanawia zrobić wszystko, żeby dowiedzieć się, co tam się stało w tym domu, w tej rodzinie, dlaczego ta kobieta zniknęła. W opisie tej książki jest jeszcze jedno zdanie, które mnie absolutnie przekonało do lektury. Zapewne podobnie jak Casey, czyli właśnie ta aktorka, myślisz, że wiesz, dokąd zmierza ta historia. Pomyśl jeszcze raz. Więc mam nadzieję, że istotnie to nie będzie coś przewidywalnego, że tutaj pozory tylko jakieś są kreowane, pod którymi kryje się coś więcej. Na pewno przeczytam i liczę na to, że to nie będzie rozczarowanie. Druga thrillerowa premiera, na którą mam ogromną ochotę, to W snach to ja trzymam nóż. Tutaj mamy spotkanie po latach na uczelni w grupie przyjaciół, którzy właśnie w tych uczelnianych czasach się bardzo blisko siebie trzymali, mają wspólną historię, mają wspólne przeżycia, no i mają też wspólne sekrety. Jedno z nich zabiło z zimną krwią, drugie natomiast zastawiło pułapkę na tego mordercę i zrobi wszystko, żeby osoba, która faktycznie była winna śmierci pewnej osoby, poniosła konsekwencje tego wydarzenia. W lutym na naszych półkach ponownie pojawią się Kosiarze, pojawi się wznowienie tej książki. Tutaj mamy mieć świat bez głodu, chorób, wojen, biedy i wszystkich tragedii możliwych, które mogą się pojawiać. Ludzkość pokonała nawet śmierć i w tym momencie o życiu ludzi decydują kosiarze, czyli osoby, które przychodzą po to, żeby to życie odebrać. No i głównymi bohaterami książki są nastolatkowie, którzy rozpoczynają szkolenie na tych kosiarzy właśnie. Żadne z nich tego nie chce, natomiast będą musieli opanować tą trudną sztukę zbierania życia, ryzykując tym, co sami uważają za bardzo cenne i najważniejsze. 8 lutego ukaże się coś dla osób zainteresowanych medycyną sądową, kryminalistyką, zagadkami kryminalnymi i ogólnie klimatami true crime. To będzie książka Sekcja zwłok, w której dr Vincent Di Maio, który ma za sobą ponad 9000 autopsji, czyli właśnie sekcji, opowiada o swoich ciekawych przypadkach, otwiera te drzwi do prosektorium, opowiada historię osób, które nie ujrzałyby jakby światła dziennego, nie zostałyby wyjaśnione, gdyby właśnie nie sekcje zwłok. A ja w sumie nigdy nie miałam okazji w sekcji uczestniczyć, mimo tego, że studiowałam prawo, jak wiecie, i byłam na tej specjalizacji kryminalistycznej. Niestety nawet na medycynie sądowej nie zabrali nas do prosektorium, nie pozwolili uczestniczyć w czymś takim, a byłam tego ogromnie ciekawa, więc to jest książka, którą jestem zainteresowana, ale Jakoś bardzo mocno się nie wyrywam do lektury, ale będę ją gdzieś tam miała na swoim radarze i jak kiedyś po nią sięgnę, na pewno Wam o niej opowiem. Następna premiera z 8 lutego to zupełna zmiana klimatu, wracamy do rzeczy lekkich i myślę, że w miarę przyjemnych, czyli do książki Gdy nadarzy się okazja. Tutaj mamy Millie Price, która marzy o tym, żeby zostać gwiazdą Broadwayu i postanawia sobie, że nikt i nic nie staną jej na drodze do spełnienia tych marzeń. Włącznie z czymś, co ona nazywa humorkami Millie, czyli z takimi bardzo silnymi, skrajnymi emocjami, z którymi dziewczyna próbuje sobie w jakiś sposób poradzić. Dziewczyna jednak czuje, że potrzebuje kogoś, kto jej pomoże i zupełnym przypadkiem, przeglądając komputer ojca, trafia na jego stary pamiętnik, a w tym pamiętniku znajduje informację o swojej biologicznej matce, którą wtedy postanawia odnaleźć. Następna książka, która zwróciła moją uwagę, to Weronika i pingwiny. Historia 85-letniej kobiety, która ma pokaźny spadek, natomiast nie ma komu tego spadku zostawić. Nie ma żadnej rodziny, nie ma żadnych bliskich, przyjaciół, no i komuś musiałaby to jednak wszystko zapisać. Przypadkiem okazuje się, że jednak ma wnuka, z którym do tej pory nie miała żadnego kontaktu, nie wiedziała o jego istnieniu. Niestety nie nadają na tych samych falach, nie są w stanie się dogadać. Pod wpływem impulsu kobieta wyjeżdża na Antarktydę, zaczyna żyć wśród pingwinów, no i opis książki stawia pytanie, czy na mroźnej Antarktydzie wśród pingwinów Weronika odnajdzie spokój ducha i rodzinę, której pozbawiło jej dotychczasowe życie. Książka ma być też podobno słodka, urocza i taka kocykowa. Jest na początku tego opisu informacja, że to jest powieść do przeczytania pod ciepłym kocykiem w jeden zimowy wieczór, więc mam nadzieję, że to będzie urocza, a nie jednak dziwna historia, bo wiecie, życie wśród pingwinów wydaje się dość nietypowe, chociaż pingwiny oczywiście uroczymi istotami są. Także jak książka gdzieś trafi na Legimi, to na pewno ją sobie dodam na półkę i będę ją chciała przeczytać. Kolejna premiera z 8 lutego to Naznaczone złotem. Tutaj mamy historię 16-letniej dziewczyny, która musi przejść rytuał czystości, który ma udowodnić, że jest godna mieszkania w swojej wiosce. Dziewczyna jednak czuje, że jest troszkę inna niż wszyscy jej rówieśnicy i obawia się tego, że w czasie tego rytuału okaże się, że jej krew nie jest czerwona, tak jak powinna, tylko złota. A złota krew w tym społeczeństwie, w tej grupie ludzi, w tym miejscu grozi czymś gorszym niż śmierć. Również 8 lutego ukaże się nowa książka w serii butikowej wydawnictwa Albatros. Tym razem będą to Ptaki i inne opowiadania Daphne du Maurier. Okładka jest przepiękna i tak jak sama treść może nie jest czymś, co najbardziej mnie interesuje, tak już po tej okładce wiem, że muszę mieć tą książkę i muszę ją przeczytać. W ogóle ptaki podobno zainspirowały właśnie te ptaki z tego opowiadania, zainspirowały Hitchcocka. To są podobno jakieś absolutnie klasyki grozy, więc właściwie jestem całkiem ciekawa i jak będzie tylko okazja, na pewno przeczytam. Następna książka, no trudno powiedzieć lektura, ale książka ukazująca się 8 lutego to kolorowanka ze świata Heartstoppera. Była przez chwilę informacja, że ona się jednak może nie pojawić, gdzieś słyszałam takie plotki, ale została oficjalnie ogłoszona właśnie na 8 lutego. Także jeżeli świat Heartstoppera jest czymś, co bardzo lubicie, chcielibyście stworzyć jakby własną wizję tych bohaterów, no to będzie ku temu okazja. 8 lutego również ukaże się Kabalista.
Czyli nie wiem już, która część czegoś, co miało być znowu jednotomówką, czyli Behawiorysty Mroza. Ja Behawiorystę czytałam, bardzo mi się podobał, drugi tom chyba też czytałam i już mi się nie podobał i już po kolejne stwierdziłam, że sięgać nie będę, ale jeżeli wśród Was są fani tej serii, no to jest miesiąc kolejny, jest nowa książka Mroza, wszystko się zgadza. Następna premiera z 8 lutego to Date Me Bryson Keller. O tej książce będziemy jeszcze rozmawiać, już Wam o niej zresztą wspominałam w kilku ostatnich odcinkach. To jest historia o chłopaku, który zakłada się ze swoimi przyjaciółmi, że będzie w stanie chodzić na randki i umawiać się z właściwie każdym. To znaczy, że zgodzi się na to, że jak w poniedziałek rano ktoś do niego podejdzie i poprosi go o to, żeby byli parą przez kolejny tydzień, to on wyrazi zgodę i nie będzie miał z tym żadnego problemu. No i ten zakład idzie całkiem dobrze do momentu, aż o to chodzenie właśnie w któryś dzień nie prosi inny chłopak. W dodatku ten chłopak jest niewyautowanym gejem, właściwie nikt nie wie o jego orientacji, on też miał się właściwie z tym nie wychylać, no i z tego zaczynają się piętrzyć pewne problemy, które zaczynają otwierać bohaterom oczy na nową perspektywę. Ja już książkę mam za sobą, bardzo mi się podobała i jeżeli lubicie Heartstoppera, jeżeli ten świat uroczych, właśnie queerowych historii to jest coś dla Was, to myślę, że Date Me Bryson Keller to będzie Wasz must read. Kolejny queerowy romans w sam raz na walentynki to premiera z 14 lutego, Chłopak z drugiego planu. Tutaj mamy historię Dominika, który zawodowo jest nauczycielem śpiewu związanym z jednym z talent show. Jest romantykiem, trochę chodzi z głową w chmurach, natomiast jego sukcesy zawodowe nijak się nie przekładają na jego sukcesy życiowe. Zaczyna się delikatnie zakochiwać w jednym z uczestników tego programu, który zaczyna widzieć w tym pewną szansę. To znaczy chce wykorzystać tą relację, chce wykorzystać to, że ten Dominik jest w nim lekko zakochany, zauroczony, żeby poprawić swoją sytuację w tym programie i mieć szansę na coraz większy sukces. Oczywiście nie spodziewa się tego, że to, co miało być początkowo relacją przynoszącą tylko mu korzyści, przyniesie mu również emocje i uczucia, których się nie spodziewał. Nie wiem, czy starczy mi czasu na lekturę tej książki jeszcze w lutym, natomiast na pewno dodam ją sobie na swój TBR, na półkę na Legimi, jeżeli się pojawi, ponieważ mam pewien sentyment do autora tej książki. Jest też autorem Geja w Wielkim Mieście, czyli chyba pierwszej książki queerowej, jaką kiedykolwiek czytałam, mając, żeby nie skłamać, może z lat 13 albo coś koło tego. Nie wiem, nie pamiętam dokładnie, w którym roku książka się ukazała, natomiast pamiętam, że nie byłam jeszcze w grupie wiekowej, do której ta książka była kierowana. To było moje pierwsze zdarzenie z tego typu literaturą. Byłam w lekkim szoku, no ale w sumie nie był to szok negatywny. Do dzisiaj takie książki czytam, lubię, więc i po tego Chłopaka z drugiego planu będę sięgać. W kontrze klimatycznej do poprzedniej premiery, która raczej będzie lekka i pozytywna, mamy książkę Ślad po mamie 15 lutego, która wystarczy, że chyba ją opiszę Wam jednym zdaniem, które też pojawia się w opisie, jest spojrzeniem na aborcję z perspektywy pojedynczej kobiety, bez uwikłania w polityczny kontekst. Jeżeli lubicie trudne tematy, trudne książki, myślę, że to będzie must read, myślę, że to będzie bardzo ważny tytuł Nie wiem, czy uda mi się po niego sięgnąć, ale też widziałam pozytywne komentarze odnośnie poprzednich książek autorki, więc gdybyście takimi klimatami byli zainteresowani, no to książka ukaże się 15 lutego. 22 lutego natomiast The American Roommate Experiment, czyli książka, o której już też Wam parokrotnie wspominałam w kontekście premier na nadchodzące miesiące, czyli historia kobiety, która rzuca swoją dotychczasową pracę, żeby skupić się na pisaniu, natomiast ma blokadę twórczą, nie ma weny, nie potrafi pisać. I w związku z tym, że nie może mieszkać w swoim domu, ponieważ tam dzieje się coś z dachem, zaczyna przeciekać i tak dalej, jest zmuszona wprowadzić się do swojej przyjaciółki. Natomiast przyjaciółka nie informuje jej o tym, że już tam ktoś mieszka, już jest tam jakiś współlokator, no i ona będzie musiała tą, główna bohaterka będzie musiała tą swoją przestrzeń dzielić właśnie z pewnym mężczyzną, który zaczyna zabierać ją na kolejne randki, żeby dać jej inspirację do pisania. Oczywiście, jak możecie przypuszczać, na tych udawanych randkach dla inspiracji się nie skończy. Kolejna premiera z 22 lutego to o kocie, który ratował książki. Akcja rozgrywa się w antykwariacie, którego właściciel bardzo nieoczekiwanie zmarł, no i pozostawił całe to miejsce pod opieką swojego wnuka. Wnuk jest introwertyczny, nie do końca nadaje się do prowadzenia takiego miejsca, no i wtedy w jego życiu i w tym miejscu pojawia się pewien kot. No i ten kot, kiedy pojawia się w antykwariacie, zabiera Rintaro, czyli tego chłopaka, który właśnie to miejsce prowadzi, w dziwną podróż przez 4 labirynty, aby uratować ginące książki, odnaleźć sens i radość życia. To jest literatura japońska, której ja fanką nie jestem, bo ona jest dla mnie troszeczkę za prosta, a jednocześnie zbyt poetycko-metaforyczna, więc nie jestem przekonana do lektury, ale jeżeli koty i książki to jest coś, co Was interesuje, to myślę, że na ten tytuł tym tytułem możecie być zainteresowani. Kolejna książka to The Henna Wars, czyli Miłość pisana henną, również premiera z 22 lutego, o dwóch nastolatkach, które mieszkają w Dublinie. Jedna z nich jest muzułmanką i jej rodzice nie akceptują tego, że jest lesbijką. I druga premiera tego dnia z reprezentacją queerową to Sam Sylwester i wiele na wpół przeżytych żyć. Sam Sylwester ma 18 lat, jest niebinarny, używa zaimków ono jeno. Posiłkuje się opisem, żeby niczego nie poplątać, zwłaszcza jeżeli chodzi o zaimki i rodzajniki. Wraz ze swoim ojcem Sam przeprowadziło się do nowego domu i wśród przedmiotów, które zabrało ze sobą, jest najcenniejsza księga na wpół przeżytych żyć, czyli historia osób, które zmarły przed swoimi 19 urodzinami i Sam przez jakiś czas myśli, że podzieliłoby ich los. Na szczęście po przeprowadzce życie Sam zaczyna iść we właściwą stronę, znajduje przyjaciół, znajduje akceptujące środowisko, no i właśnie z jedną z nowych koleżanek postanawiają rozwikłać zagadkę śmierci chłopca, który mieszkał w tym domu, w którym teraz mieszka Sam, tylko 30 lat wcześniej, no i właśnie zmarł w jakichś niejasnych, tajemniczych okolicznościach. Z czasem Sam zaczyna dostawać listy z pogróżkami i kiedy już są blisko rozwiązania zagadki tego właśnie, tej zagadki śmierci, tego poprzednio mieszkającego w tym miejscu chłopca, Ktoś zaczyna zdradzać prawdę o przeszłości sam i wtedy wszystkie bolesne, tłumione wspomnienia zaczynają wracać na powierzchnię. O tej książce jest dość trudno mówić ze względu na pewną ułomność jeszcze języka polskiego, nie taką pełną inkluzywność i to, że właśnie rodzajniki, formy są jakby narzucone trochę językowo i jeszcze nie mamy wielu neutratywów w takim, wiecie, powszechnym obiegu. Natomiast sama książka zapowiada się bardzo interesująco, ma fajną okładkę, więc jak gdzieś trafi mi się okazja, żeby ją przeczytać, to na pewno to zrobię. Książki nie będzie na Legimi, bo to jest książka imprintu wydawnictwa Znak, imprintu młodzieżowego. Ich nie ma na Legimi, natomiast być może trafię w bibliotece albo w jakimś innym, jakaś inna sposobność się nadarzy, bo samej historii jestem ciekawa. Następna premiera nadal 22 lutego, Cudowne lata. Tutaj mamy historię podzieloną na dwie linie czasu, rok 1986 i rok 2017. W 86 mamy trójkę przyjaciół, którzy chodzą do tej samej klasy, są właściwie nierozłączni, łączy ich nie tylko zbieżność nazwisk, to, że zaczynają się na tą samą literę, ale też potem zaczynają się wspólnie uczyć, bawić, przechodzą przez kolejne etapy edukacji wspólnie i tak dalej. No i są taką absolutnie nierozłączną trójcą. Nie chcą doprowadzić do czegokolwiek, co mogłoby dopuścić do rozłamu w tej ich grupie, no ale los ma dla nich inne plany. No i wtedy przenosimy się do roku 2017, do pewnej dziennikarki lokalnych mediów, która relacjonuje znalezienie wraku samochodu na dnie jeziora w małym miasteczku. Okazuje się, że ta dziennikarka bardzo dobrze znała właśnie tą trójkę przyjaciół w przeszłości, a oni w jakiś sposób mogą być powiązani z tym tragicznym wydarzeniem. 22 lutego ukaże się też nowa książka Natalii Brożek, czyli Wszystkie nasze granice. To ma być romans w klimacie Dark Academia, romans, w którym mamy różnicę wieku i relacje pomiędzy studentką a profesorem. Mamy studentkę literatury bodajże i profesora, który zajmuje się kreatywnym pisaniem i ma niestandardowy sposób prowadzenia zajęć. Jego zajęcia mają wyciągnąć z uczestników najgłębiej skrywane emocje. Dla głównej bohaterki książki te metody edukacyjne są dość trudne do przejścia, ponieważ ma trudną przeszłość za sobą i wracanie do tych emocji nie jest dla niej proste. Natomiast trochę się obawia tego profesora, trochę jest nim zafascynowana, a dodatkowo te emocje podsyca fakt, że okazuje się, że zajęła miejsce w akademiku, w pokoju, w którym mieszkała wcześniej zmarła studentka. No i wśród mieszkańców akademika chodzi plotka dotycząca tego, że ta właśnie zmarła studentka spotykała się z tym trudnym wykładowcą. Ale mimo tych wszystkich nowości, które wychodzą na jaw, mimo tych trudnych emocji, z którymi bohaterka się mierzy, bardzo ciężko jest jej oprzeć tej pokusie romansu z profesorem. Natomiast autorka stawia pytanie, czy przekroczenie tej granicy sprowadzi na nią śmierć, czy wyzwolenie.
Szczerze mówiąc, jak usłyszałam, że Natalia teraz po debiucie obyczajowym pisze coś właśnie zakrawającego o romans i thriller jednocześnie, to byłam odrobinę sceptyczna, ale nie wykluczam, że jeżeli będę miała okazję, to książkę sprawdzę, bo w sumie jestem ciekawa, czy tylko dobrze się sprawdziła Natalia w książce obyczajowej, takiej słodkiej i ogólnie miłej, czy też w takim czymś z dreszczykiem również sobie dobrze poradzi. Jestem ciekawa, bo w sumie trochę pomagałam przy jej debiucie, więc jestem ciekawa, jak jej skrzydła się dalej literackie rozwijają. Kolejna premiera z 22 lutego to Dobra Kłamczucha, thriller młodzieżowy, który ukaże się nakładem wydawnictwa Books for YA. Tutaj mamy bohaterkę 17-letnią Lidię, która dociera na pewną wyspę, na której mieszkają jedynie zamożne rodziny i ich personel. Szybko zyskuje akceptację, szybko gdzieś tam staje się częścią tej społeczności, uwielbiają ją ci wpływowi mieszkańcy, natomiast dziewczyna skrywa pewien sekret, to znaczy nie jest dokładnie tym, za kogo się podaje i pojawiła się na tej wyspie po to, żeby odegrać się za coś, co wydarzyło się w jej przeszłości. 22 lutego również nowa książka Alka Rogozińskiego Zemsta jest słodka. Podobno nie ma nic gorszego niż furia zdradzonej kobiety, chyba że pomnoży się tą furię razy 3. Tutaj mamy trzy przyjaciółki, popularną piosenkarkę, uwielbianą przez licealistów nauczycielkę i spokojną gospodynię domową, które w jednym czasie dowiadują się o tym, że niebawem każdą z nich czeka rozwód. Są zdradzone, są porzucone przez dotychczasowych swoich partnerów, no i poprzysięgają sobie pewnego rodzaju zemstę, to, że dadzą im popalić. Natomiast ich plany skompromitowania tych swoich eksów trochę spalają na panewce, ponieważ jeden z nich zostaje zamordowany, no a do akcji wkracza uwielbiany przez czytelników komisarz Darski. Dla mnie oczywiście z racji tego, że to Alek Rogoziński, to jest absolutny must read na luty, także z pewnością po tą książkę sięgnę, podobnie jak po książkę, której nie mogłam doczekać się w Polsce. Myślałam, że się już jej nie doczekamy, że ta się nigdy nie ukaże i nikt się nie zdecyduje ją wydać, a jednak doczekamy się polskiego wydania książki Parachutes. Spadochrony ukażą się 22 lutego nakładem wydawnictwa Winidia. Spadochrony to jest bardzo dobra, ale też trudna i kompleksowa książka młodzieżowa. Tutaj mamy historię spadochroniarzy, czyli nastolatków, którzy wychowują się na wschodzie, w Chinach, w Japonii, w Korei i przyjeżdżają do Stanów Zjednoczonych po to, żeby zapewnić sobie lepszą przyszłość. O ich przyszłości, o ich karierze, o ich edukacji de facto decyduje grubość portfela ich rodziców. No i właśnie główną bohaterką książki jest Claire, jedna z takich spadochroniarek, która przyjeżdża do Kalifornii, no i jest zmuszona poradzić sobie w tym nowym życiu, w obcym kraju, wśród zupełnie nowych ludzi. Mieszka u koleżanki ze szkoły, ponieważ jest taka praktyka, że mniej zamożni mieszkańcy lokalnej społeczności mogą właśnie zaprosić do siebie tych uczniów. Oni mają gdzieś tam dodatek jakiś do czynszu i do domowego budżetu, no a ci uczniowie, którzy przyjeżdżają, mają dach nad głową. Ta koleżanka, która chodzi do tej samej szkoły, nie jest nastawiona jakoś bardzo pozytywnie na to, że właśnie Claire ma pojawić się w jej domu, nie chce z nią rywalizować, nie chce, żeby to był dla niej jakiś problem i obciążenie, jest skupiona na swojej przyszłości, chce dostać stypendium, które umożliwi jej dostanie się do Yale, Natomiast dziewczyny odkrywają, że coś je łączy, że mają pewien problem, mają pewne przejścia, które są wspólne dla nich obu, niezależnie od tego właśnie z jakiego kręgu się wywodzą, co przeżyły w życiu i tak dalej. Pewne ich doświadczenia są uniwersalne, no i wtedy dziewczyny dogadują się w pewnym sensie ze sobą po to, żeby zmienić trochę rzeczywistość, w której się znajdują. O tej książce jest ciężko opowiadać bez spoilerów, więc musicie mi uwierzyć na słowo, że jest naprawdę bardzo dobra. Ja z przyjemnością do niej wrócę. Mam nadzieję, że polskie tłumaczenie będzie na poziomie, bo książkę czytałam parę lat temu w oryginale po angielsku i naprawdę ogromnie mi się podobała, więc mam nadzieję, że wydawnictwo stanie na wysokości zadania i naprawdę wyda tą książkę tak jak należy. Następna premiera z 22 lutego to Deficyt niebieskich migdałów, czyli historia oparta na faktach z życia Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej. Historia oczywiście fabularyzowana, obyczajowa i tak dalej, ale jednak oparta na faktycznych wydarzeniach, na prawdziwych realiach dwudziestolecia międzywojennego. Kolejna premiera z 22 lutego to Vamps Świeża krew, czyli pierwszy tom nowej serii o wampirach. Tutaj głównym bohaterem jest mieszaniec, taka ciekawostka w tym świecie, czyli pół wampir, pół człowiek, który nie umie jeszcze kontrolować swoich umiejętności, ma jakieś specjalne moce, no i właśnie w związku z tym, że jest taką mieszanką, jest też czymś bardzo ciekawym dla tego środowiska, a całość rozgrywa się w elitarnej akademii, która jest przeznaczona tylko dla najlepszych, wybranych wampirzych rodów. Ja się szczerze mówiąc w ten opis jakoś bardzo dokładnie nie wczytywałam, myślę, że po książkę sięgnę po prostu nie wiedząc o niej zbyt wiele i sobie sprawdzę, czy po tych triumfach, które święcił Zmierzch x lat temu, dzisiaj wampiry mają jeszcze szansę na zrobienie takiego wielkiego comebacku. Tematy wampirów pojawiają się też w przedostatniej premierze lutego, czyli w Crave Pragnienie. Tutaj również premiera 22 lutego, też jakaś akademia i też jakaś śmiertelniczka wśród bogów lub potworów. No i jest też pewien chłopak, Jason Vega, nie jest dokładnie chłopakiem, bo jest wampirem z mrocznymi sekretami, który od 100 lat nic nie czuje. Natomiast coś tą bohaterkę w tym właśnie wampirze pociąga. Mam znowu pewne skojarzenie ze Zmierzchem, no bo wiecie, jakaś stara rodzina, nietypowe umiejętności, no i oczywiście zwykła śmiertelniczka w tych niecodziennych okolicznościach przyrody. Natomiast o książce jest dość głośno, to znaczy może niekoniecznie w Polsce, ale gdzieś na bookmediach zagranicznych gdzieś tam mi migała i dość sporo osób w pewnej niszy książkowej o niej mówiło, więc być może kiedy będzie szansa, to rzucę na nią okiem. No i ostatnia premiera, której w sumie też jestem trochę ciekawa po lekturze pierwszego tomu, to Rodzina Monet Królewna, czyli kontynuacja pierwszego tomu, Skarbu. Jest już na Legimi, także jeżeli jesteście książki ciekawi, macie ochotę przeczytać przed oficjalną premierą, to jest już ku temu okazja. No i to tyle, jeżeli chodzi o te dość obszerne zapowiedzi na luty. Tak jak mówiłam, dajcie znać, co planujecie w tym miesiącu czytać, czy któraś z tych książek zwróciła Waszą uwagę, czy też chcecie może coś do tej listy dopisać. Dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!